Na stole stał globus wielkości arbuza, aż tu naraz jakiś łobuz nabił mu guza. Z tego wynikła historia całkiem niezwykła. Sielce wpadły do Krakowa. Kraków zmienił się w jezioro. Nowy Targ za sam się schował, a sam urósł w górę sporo. Tatry nagle wywrócone okazały się w dolinie. Wieprz popłynął w inną stronę i zawadził aż o Gdynię. Tam, gdzie wpierw płynęła Wisła, wyskoczyła wielka góra. Rzeka Bzura całkiem przyszła, a powstała góra Bzura.
Adam Asnyk, Ulewa. Na szczytach Tatr, na szczytach Tatr, na sinej ich krawędzi króluje w mgłach świszczący wiatr i ciemne chmury pędzi. Rozpostarł z mgły utkany płaszcz i rosę z chmur wyciska, a strugi wód z wilgotnych paszcz spływają na urwiska. Na piętra gór, na ciemny bór zasłony spadły sine, w deszczowych łzach granitów gmach rozpłynął się w równinę. I dzień, i noc, i nowy wschód przechodzą bez odmiany, dokoła szum rosnących wód, strop niebios ołowiany. I siecze deszcz, i świszcze wiatr, głośniej się potok gniewa, na szczytach Tatr, w dolinach Tatr mrok szary i ulewa.
Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor: jak się masz, koteczku? Źle bardzo, i lampkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego. I dziwy mu prawi, zanadto się jadło, co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo proleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz. Kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki, lubcia.